Witajcie, moi drodzy, w nowym vlogu. Już tam możecie zobaczyć, że choinki nie ma. Ojej, jest godzina prawie 23, a ja jeszcze siedzę i wiecie co, i montuję film nowego vloga na kolejny dzień, bo Jezu, w tym tygodniu to miałam jakiś Armagedon. Wzięłam sobie jeszcze też dodatkowe tutaj zadania, zlecenia, zwał jak zwał. I one też troszkę czasu, nie powiem, ale mi zajmują. No i to też powoduje, że jestem zmęczona. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że przymierzam się ostro, naprawdę ostro, ostro do zakupu laptopa. Będę go niebawem wybierała, więc może Wam to nagram, może Wam powiem, na który gdzieś tam się decyduję, na co stawiam, który tak naprawdę biorę pod uwagę, a może on już będzie ze mną, no zobaczymy. Nie wiem, nie wiem, powiem Wam, że na razie nie planuję, to jest taki początek tego vloga, więc być może jak nagrywam tego vloga, to nowy laptop jest już ze mną. Na pewno jedno, co jest pewne, to to, że laptop będzie kupiony na raty, nie za gotówkę, bo po prostu mnie na to nie stać. Co prawda to nie będą wysokie raty miesięczne, bo tak sobie zaplanowałam, że na pewno nie więcej jak 230 zł miesięcznie nie udźwignę tego tematu, więc one będą musiały być w takiej formie. Zobaczymy, jak długo w ogóle będę go spłacała. Chcę go jak najszybciej spłacić. Tak zakładam, rok, półtora roku to jest maks. Nie chcę się, wiecie, zobligowywać, żeby przez 2-3 lata spłacać komputer, no bo umówmy się, no to w ogóle nie wchodzi w grę. A na pewno wiem, że jakbym wzięła, rozłożyła sobie raty na pół roku, to tego na pewno bym nie udźwignęła, więc... Ale dobra, kochani, ja nie o tym, nie chcę Wam też mówić o moich problemach, bo jak wiemy, każdy z nas ma problemy i każdy z nas musi gdzieś tam się z nimi zmagać. Ja cieszę się, że pomimo tego, że czasem jest ciężko, to daję radę. Dobrze, kochani, to tyle. Tyle. Wy zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy.
Moje dzisiejsze śniadanie naprawdę nic nadzwyczajnego, bo to jest ta pita, którą kupiłam w takim, no w Carrefourze, może nie umiałam się wysłowić. I tutaj mamy tak, ten serek piątnicy, I do tego jeszcze żółty ser. Tutaj mam kiełbaski takie sojowe, musztarda oczywiście musi być. No i jeszcze przygotowana zielona herbata, więc niech ona mi się troszkę zaparzy. A ja się zabieram za jedzenie. Na pewno całego tego nie zjem, ale będę miała na pierwsze i na drugie śniadanie. Tak więc czasem, zobaczcie, ja też takie naprawdę bardzo proste rzeczy na śniadanie sobie serwuję. Także, moi drodzy, jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego, a ja zabieram się za moje cieplutkie paróweczki sojowe. Wiecie co? W końcu mam, w końcu kupiłam. Co prawda na raty, ale mimo wszystko już musiałam kupić nowy sprzęt, nowy komputer, bo ten, który ja mam, zresztą zaraz Wam pokażę, co się z tym moim obecnym dzieje, stało, dzieje się od dłuższego czasu w sumie, ale już, no wiecie, no pracować pracuję, natomiast obawiałam się, że coś tam się może wydarzyć, natomiast na ten się czaiłam, wybierałam, nie wiem, sprawdzałam opinię i powiem Wam, że jestem z tego produktu póki co zadowolona, chociażby ze względu na i cenę, i na to, że mogłam płatności sobie rozłożyć na raty. Ale dobra, kochani, zanim Wam pokażę, na jaki model się zdecydowałam, to Wam jeszcze pokażę ten mój stary komputer, który mam, znaczy laptopa, którego mam już chyba z 15 lat. Dobra, pokazuję Wam. Wiecie co, montuje mi się film, ale mam nadzieję, że mi się tutaj nic nie wydarzy. Zobaczcie, co mi się tutaj... O Jezu, poczekajcie, poczekajcie. Zobaczcie, co mi się tutaj w tym moim laptopie wydarzyło. Widzicie? On jest po prostu w rozsypce. O, tak Wam pokażę. Tak obecnie wygląda tutaj mój laptop. Jakieś śrubki powypadały. Cały czas to jest, wiecie, pootwierane. Kurz tam się dostaje. Staram się to czyścić. No i to jest Asus. W sumie no jestem z niego zadowolona, bo naprawdę dużo mi tutaj zrobił dobrego, posłużył mi. Natomiast on jest strasznie ciężki. No co tu jeszcze więcej mogę Wam powiedzieć? Nie wiem, co to jest za model. Sonic Mass, nie wiem, powiem Wam szczerze, nawet nie wiem, jaki to jest model, więc nie będę się na ten temat wypowiadała. Tu mi się właśnie montuje film. Ale tak, ale powiem Wam, że dobre jest to, że rzeczywiście tutaj jest to miejsce na karty USB. Nie wiem, czy zobaczycie. I jeszcze tutaj ma coś takiego na, o właśnie, Na DVD, na tutaj, wiecie, CD, więc pod tym względem super i z tego byłam zadowolona. Natomiast no powiem Wam, że czas był już na nowe. Poza tym on ma mało pamięci, bo on ma chyba 6 giga? Boże, nawet nie pamiętam. A ja potrzebuję takiego troszeczkę większego. I ten model, który teraz kupiłam, jest z większą pamięcią. No to chyba tyle. Dobrze, słuchajcie, muszę Wam pokazać tę perełkę, na którą się zdecydowałam. Jest, jest i on. Spójrzcie, już Wam pokazuję, już Wam pokazuję. No, otwórz mi się. Zobaczcie. Przepiękny, śliczny. Podobno klawiatura ma być podświetlana, ale podoba mi się to, że on jest taki, wiecie, taki obszerny, taki, że spokojnie będzie można tutaj ręce położyć, że się nic takiego nie będzie działo. No po prostu z tego jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o parametry, ja nie chcę się na ten temat wypowiadać, moi drodzy, bo ja nie znam się, jeżeli chodzi o takie techniczne sprawy. Zaraz go będę sobie ładowała. I teraz tak, jaki ja mam model, już Wam pokazuję. Ja go, wiecie co, kupiłam, tak jak Wam powiedziałam, na raty w Euro AGD. Raty nie są wysokie, bo są powyżej 200 zł, chyba tam 230 zł. Tu mam ładowarkę, zaraz to wszystko podłączam. I przede wszystkim zacznę tutaj używać. Ja go, wiecie co, kupiłam z myślą właśnie o YouTube. Na tym moim starym laptopie, tutaj jeszcze go <laughs> możecie zobaczyć, po prostu program i te wszystkie rzeczy do montażu filmów niestety zajmują bardzo dużo miejsca i ten mój laptop, on już tego nie wytrzymuje, wiecie, no to jest za duże obciążenie. I ten kupiłam właśnie z myślą no stricte o pracy właśnie na YouTube. Więc cieszę się, że będę miała tutaj wszystko w jednym miejscu. Zobaczcie, jaki on jest płaski. On jest taki malutki, że to jest niesamowite. Także bardzo się cieszę, moi drodzy. Dobra, żeby nie przedłużać, ja go ładuję. Jeżeli nie zapomnę, a raczej nie powinnam, postaram się Wam również ten model podlinkować na dole. A, i tutaj oczywiście też skorzystałam z Tipply i robiąc zakupy w Euro AGD i też będę miała zwrot zakupu tego laptopa. Więc słuchajcie, same korzyści. Muszę Wam coś pokazać. Jakiś czas temu pomagałam mojej koleżance, która była na zwolnieniu lekarskim dość długim, w robieniu, przygotowywaniu takich raportów. I zobaczcie, co ona mi przyniosła dzisiaj. Lukulus. Mam nadzieję, że to mi się nie rozwaliło, jak niosłam.
A, rozwaliło się. Spójrzcie. Biała czekolada. No po prostu zobaczcie. Zobaczcie, co to tutaj jest. No i całe mi wszystko wyleciało, ale nic to. Jestem przekonana, że smak się nie zmienił. Przepięknie to wyglądało. Wiecie, to była taka przepiękna kula. Tak, mam ręce umyte, więc... Biała czekolada. To jest chyba mascarpone. Obłęd. Nie wiem, czy zobaczycie, może tak. Jasminum Grandimango, gatunek nieznacznie, jak nieznany wcześniej botanice. Deser alchemiczny, oddziałujący na kilka zmysłów jednocześnie odnaleziony przez Lucullusa i Muc, jak Skin Bar podczas dalekiej podróży na wschód. Więc to coś musi być bardzo dobrego, a ja kocham jaśmin, więc myślę, że ten deserek będzie idealny, zwłaszcza teraz do kieliszka czerwonego wina, na które mogę sobie teraz pozwolić, bo już zaczynam weekend, ale po prostu powiem Wam, że niespodzianka przepiękna.
Dzisiaj czas na sernik i moi drodzy, tutaj mamy kilogramowy sernik, taki wiecie, no z wiaderka, więc do tego będzie nam naprawdę cały kilogram potrzebny. Do tego mamy 8 jajek, tu mamy 3 łyżki kartoflanki. Jest do tego też przepisu potrzebnych tak półtorej szklanki cukru, ale ja jak widzicie mam tutaj szklankę taką, no powiedzmy niepełną, pełną, nie ma znaczenia, ponieważ ja będę dosładzała to wszystko moimi kropelkami z Kini. I tutaj mam nowojorski sernik. Do tego mamy aromat migdałowy, proszek do pieczenia, to tak mniej więcej łyżeczka proszku do pieczenia, pół kostki masła. Tu jak możecie zobaczyć mam jeszcze wanilię, taką laskę wanilii, więc postanowiłam, że skoro mamy mleko, to ja mleko delikatnie podgrzeję właśnie z tą wanilią, żeby jeszcze więcej tego wszystkiego aromatu porządnie wydobyć. No moi drodzy, no i oczywiście moja nieśmiertelna maszyna. Właśnie pokażę Wam tutaj model, to jest Clatronic. Wiecie co, nie wiem, czy to jest ten CTTC, nie mam pojęcia. Powiem Wam, że jak go znajdę, to Wam go podlinkuję, jak nie, no to... Ale powiem Wam, że ja go mam naprawdę chyba od 10, jak nie więcej lat i bardzo go sobie cenię.
Fajnie pracuje. Do tego mam miskę już tu przygotowaną, więc wszystko zaraz będę robiła. No i jeżeli chodzi o takie pierwsze kroki, które należy tutaj zrobić, to utrzeć masło z cukrem. Ja ten cukier będę rozpuszczała w mleku, troszkę go zostawię, bo musicie zostawić tak naprawdę pół szklanki cukru do ubijania białek, bo musimy tutaj niestety ale żółtka oddzielić od białek. No i co? I ucieramy masełko. Z czym? Z twarogiem. Więc zaraz wszystko będę powolutku robiła. Nie wiem, czy krok po kroku Wam będę pokazywała, bo wiem, że te przepisy jakoś tak nie bardzo lubicie oglądać i chyba one nie bardzo przypadają Wam do gustu. No, chyba że ktoś będzie pytał, no to wtedy może gdzieś tam w komentarzu Wam odpowiem co i jak. Dobra, kochani, nie gadam, biorę się po prostu do pracy. A i moi drodzy, tutaj mam taki proteinowy krem o smaku białej czekolady z pistacjami. To są kawałki pistacji. Obłędny jest ten krem. Pomyślałam, że może tam kilka łyżek do tego właśnie sernika bym dołożyła, żeby podkręcić po prostu smak.
Everything will be fine. Everything will be fine. Everything will be fine. As long as you will be mine. Everything will be fine. Everything will be fine.
Everything will be fine.
I mamy to, no i teraz do piekarnika. Na ile minut? Ciężko mi jest powiedzieć, musicie po prostu sprawdzać patyczkiem najlepiej. Powiem Wam, że pachnie obłędnie. Spróbowałam troszeczkę. Jeszcze wiecie co, żeby naprawdę ten sernik był taki kwaśny, to ja dodałam sporo cytryny. Cytryny w płynie, tą sycylijską, którą ja zazwyczaj kupuję, więc jeśli macie ochotę, to możecie dać świeżą. No, ale powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, jak ja dawno sernika nie jadłam. A ten jest z przepisu mojej mamy, jest u nas, o matko, ja pamiętam, że jak miałam 12 lat, to już go piekłam. No, także do piekarnika i efekt końcowy Wam pokażę. Voila! Mamy serniczek, już wyszedł, on już wystygł, moi drodzy. Jeszcze jest co prawda trochę ciepły. Ja będę go dotykała, bo to nie o to chodzi, ale tak tylko trochę od tego papieru oddzielić. Ale wygląda pięknie, pachnie pięknie. Dam mu trochę odpocząć. No i myślę, że już jak będzie na talerzyku, to wtedy Wam go zaserwuję. Ale jest piękny i pachnie obłędnie. O, zobaczcie, ciasto już jest gotowe, polewa jest, więc teraz musi to zastygnąć do lodówki i na pewno do pracy. A tak prezentuje się, o, kawałek serniczka. Tak więc to będzie moja kolacja. Dajcie mi znak, czy lubicie serniki, czy może niekoniecznie. Ja kocham, dawno nie jadłam. Jest, w końcu zamówiłam. Tak jak Wam mówiłam, zamówienie przyszło do mnie do firmy, bo to przyszło przez Pocztę Polską. No daj, wyciągaj się. I zamówiłam serwitka, będę miała zapas. Bardzo się cieszę, bo tego produktu, jak wiemy, my kobietki nigdy za wiele w domu. I już Wam mówię, jedna sztuka kosztowała 16,99. Za wszystko zapłaciłam 50 zł i 97 groszy. Także idą ze mną do półeczki, a jeszcze stary mam, więc muszę go wykorzystać. Także polecam Wam. Jak nie zapomnę, to Wam podlinkuję, a jak zapomnę, to jak będziecie chciały, to koniecznie mi się przypomnijcie i linka Wam szybciutko uzupełnię w opisie na dole pod filmem.
Moi drodzy, ja sobie przysiadłam, bo właśnie będę się już szykowała do pracy, a zapomniałam przecież, że ja wczoraj się z Wami nie pożegnałam, w związku z czym teraz właśnie to chciałam zrobić. Jak możecie zobaczyć, to już choinki nie ma ze mną. Trochę mi smutno, ale nie ma co. W tym roku 2023 też choinka będzie na koniec roku, więc już się nie mogę doczekać, bo jak wiecie, mam kilka fajnych nowych dekoracji, nowych rzeczy, więc będzie pięknie. Póki co tutaj postawiłam mój cudowny stolik. Jeszcze może tak Wam pokażę. Nie wiem, czy zobaczycie? Zobaczycie. No, więc jest ślicznie, tak jak zawsze w moim stylu, czyli czerń, biel, złoto, srebro i szkło. Tak, to wiecie, że kocham najbardziej, z tego też jakby możecie mnie kojarzyć. Ale kochani, nie chcę już więcej tutaj Was zatrzymywać. Dziękuję Wam pięknie, kochani, za to, że byliście ze mną. Dziękuję za tą energię, którą mi też przekazujecie w swoich wiadomościach, ale też również w komentarzach, więc tutaj oczywiście znów muszę przypomnieć, jeżeli masz ochotę, to zostaw ślad po sobie właśnie w postaci komentarza, bądź też subskrypcji, w zależności na co macie, kochani, ochotę. Dziękuję Wam pięknie. No i co? Do następnego. Ciao!
But baby, this love that we've been running on, it's not a love we should be running from. 'Cause I can see the fire in your eyes, burning like a hurricane.